Jest ladder room.
Ja jednego w pałacu trzymam.
Kurwa, sorry. Ja pierdolę.
No kurwa.
Jezu.
Ja zdechnę zaraz. Kurwa. Adi.
That was a good night.
Jeden na sajcie jest.
Aha.
Karol, ty masz Glocka, czy co masz? A, berety, weź. Kucnij.
No kurwa nie, no weź.
<laughs>
Ja pier...
Pierdolę.
Rzucę flesza z lampy.
Czyli to może ugrać. Rzuć najda. Drugi low.
Uch, to było...
Low, malowa jak chuj.
Ale to było tłuste.
Dobrze. Wyczekał.
Tak, to był dobry pomysł dać ci to.
Co?
Uuu! Ale weszło.
Robert, zaskakujesz mnie.
Kasacja z beret, kurwa.
Careful, con.
Jeden został, jeden zjadł.
Zajebiście? O kurwa,
Zjadł.
Party leżą?
<laughs> trzech zdechło na raz.
Jeszcze jeden został.
Side.
No i pięknie.
Nice.
Ładnie ugrane.
Okay, that was fast.
Ej.
CT wbieg.
CT.
Co to? Jeden jest rampa.
Pałac? Pałac chyba. Bo AWP słyszałeś tu gdzieś.
Pałac? Rampa mi się wydaje.
Nie Tetris.
Dobra, defuj, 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 defuj.
Rampa, rampa, dobra.
Benek B.
Sorry. Ale zabiłem, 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 zabiłem.
Ej, ej, defuj, defuj.
O, dobra, git. Next.
No kurwa.
Idę szybko.
Leży? Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Zgaszony. Jeszcze jeden jest.
Okno chyba. Czy nie?
Jaki pany, kurwa. Rzucam flash.
Nice.
Uważaj, Grzesiek. Nie wiem, gdzie jest las. Cofam.
Kurwa, jaki strzał.
Kur.
Może być krzesło.
No jest krzesło.
Ja
Uuu!
No ej no!
pierdolę, jestem Bogiem.
Kurwa!
O, co ty dzisiaj robisz? Halo.
Dobra, jak sobie mikrofon kupisz ładniejszy, to...
Kurwa.
Eskalera.
Kurwa, jak cię zaraz ćwiknę jutro, to się zesrasz.
Fokus.
A ci sprzedam, kurwa.
Uuu, mocne słowa jak na anime fanboya.
A dziękuję, dziękuję, staram się jak mogę.
Przepraszam.
Kupić coś, Grzesiek?
Dobra. Już się nie odzywam, za dużo wypiłem.
Dawaj, kurwa.
Nie kupujcie Grześkowi.
Masz.
Za dużo wypiłem.
No nie, nie kupuj, coś ci zrobił.
Yo.
O kurwa.
Strzelaj.
Możesz mu pierdolnąć. Zabiłbyś go.
Co?
On cię
Mogłem.
Ty widział.
widział.
No widział cię na minimapie przecież, mordo.
Na plecy.
Z rampy jeden obity trochę. Jest Tetris. Nice.
Kurwa, Adi!
Nie trafiłem mu w łeb, kurwa.
Ej, gdzie ostatni?
Tu. Ale lagi ma, skurwie.
Good job, team.
Jest. Nie wiem, co to było. W łeb nie mogłem trafić, kurwa.
Kurwa.
Pierdolę.
<laughs> Bebe.
Take M4, please.
Come on, bebe.
Biało ma. O kurwa. Jeszcze inny już nie ma. Ja pierdolę.
Bo nie! Nie!
Oh god. Oh god.
No.
Trafiłeś go w nogi, chuj!
You are right. No problem.
No serio?
Widziałem cię wcześniej, jak uciekałem.
Jak kurwa mnie widziałeś, jak uciekałem? Przez ścianę, kurwa?
Wiesz co, jak fliknąłem na Pablo, to widziałem cię tylko kątem oka, że tam po lewej stronie stałem.
Jak ty żeś mnie widział niby?
Kątem oka.
Trzeba, aż co to nagram.
Robert już na plecach wam siedzi, jak chuj.
A już kurwa na barana wskaczę. Wio, idź ta wio.
Rambusta robię z tego, kurwa.
O, jest tam.
Pod schodami, pod drewnem, kurwa.
O, wow. Damn, son!
O! O!
Eskalera!
Tabela, frev, report, wallhack, aimbot, submit.
Ten to robi jak chce.
Mam moją białą.
Daję. Okej, dobra, z tego jestem zadowolony.
<laughs>